Poprzedni sezon grzewczy dla spółdzielni mieszkaniowej zakończył się znakomitym rezultatem. Zdecydowana większość mieszkańców ma bowiem nadpłaty za centralne ogrzewanie i to dość wysokie. To efekt nie tylko racjonalnego gospodarowania ogrzewaniem, ale też rządowych dopłat do tak zwanego ciepła systemowego, z którego korzysta WSM.
Ten sezon grzewczy, podsumowując, wyszedł bardzo dobrze, bo 91% lokali miało nadpłaty, 9% niedopłaty, czyli w porównaniu do sezonu 22-23 mieliśmy 87% nadpłat na lokalach, a pozostałe 13% niedopłat, czyli tutaj te 91% nadpłat na lokalach to jest taki pozytywny objaw.
Tyle globalne statystyki. Poznajmy teraz szczegóły z podziałem na poszczególne kategorie nadpłat, ale też niedopłat za ciepło, uwzględniając liczbę mieszkań w spółdzielczych zasobach.
Łącznie ilość mieszkań z nadpłatami to jest 4382 lokale na kwotę 7 317 zł i 850 zł 92 grosze. Czyli te pieniążki, te 7 317 tysięcy jest teraz ta oszczędność, jaką mieszkańcy mieli na centralnym ogrzewaniu. Natomiast ilość mieszkań z niedopłatą to 451 lokali na łączną kwotę 380 437 zł i 87 groszy.
Prezes spółdzielni po raz kolejny prosi mieszkańców o racjonalne gospodarowanie centralnym ogrzewaniem. Dopłat do ciepła systemowego w obecnym sezonie grzewczym na razie nie ma, a zatem rachunki za ciepło w przyszłym roku mogą być znowu wyższe. Dużo będzie zależeć też od tego, jaka pogoda będzie w zimie.
Zobaczymy, jaki będzie nowy sezon. Jak on odbije się na naszych portfelach, ponieważ do 30 czerwca 2024 roku otrzymywaliśmy rekompensatę do ciepła systemowego i ta rekompensata wynosiła za ostatni sezon 3 707 660 zł i 70 groszy. 30 czerwca ta rekompensata przestała już obowiązywać. Może będą jakieś dopłaty, zobaczymy jakie na ten sezon, ale zwracałbym się tutaj do mieszkańców o oszczędzanie tego ciepła, o racjonalne korzystanie, przede wszystkim na częściach wspólnych nieruchomości. Tutaj chodzi o zamykanie drzwi na klatkach schodowych, o racjonalne wietrzenie tych klatek, czyli też otwieranie okien na chwilę, jeżeli chcemy przewietrzyć, i również Też nieotwieranie okienek w piwnicach, ponieważ za te części wspólne, które są ogrzewane, również płacą mieszkańcy danej nieruchomości. Nie płaci za to spółdzielnia. Za to ciepło utracone płacą mieszkańcy naszej spółdzielni. I jeżeli natomiast w mieszkaniach Państwo też korzystacie z tego naszego ogrzewania, to w przypadku osób, które miały niedopłatę, mogą te osoby zwrócić się tutaj do nas i złożenie reklamacji. Wtedy my tą reklamację przesyłamy do firm, które zajmują się rozliczeniem centralnego ogrzewania, czyli do Metrony i Brunaty. I jednocześnie osoby, u których na lokalach wystąpiła niedopłata za ciepło, mogą się skontaktować z kierownikiem danej administracji po to, aby można było zobaczyć i udzielić pewnej pomocy, jak prawidłowo korzystać z tego centralnego ogrzewania. Sprawdzimy, czy grzejniki nie są zapowietrzone, czy prawidłowo są ustawione głowice i też w celu uniknięcia tych niedopłat w następnym sezonie nasi kierownicy, pracownicy naszych administracji też poinstruują, jak ustawić sobie tą głowicę, jaka powinna być optymalna temperatura w mieszkaniu, żeby nie wpaść w niedopłaty.
Ciepło systemowe to w przypadku Wielunia oczywiście energetyka cieplna. Miniona zima była dość łagodna, a zatem i ciepłownia nie musiała pracować na wysokich obrotach, głównie pozyskując ciepło z tak zwanego ekologicznego kotła zasilanego ekologicznym paliwem, czyli zrębkami drewna. Warto w tym miejscu przypomnieć, że głównym celem budowy takiego kotła było ograniczenie konieczności zakupu praw do emisji CO2, co znakomicie się udało, ale też uzyskanie statusu efektywnego systemu ciepłowniczego. I na razie to wszystko. Szersze podsumowanie minionego sezonu grzewczego już po wydarzeniach w temacie tygodnia. Tam cała rozmowa z prezesem spółdzielni Robertem Kają.